No to zaczynamy. Łaska wam i pokój od tego, który jest, który był i który przyjdzie, i od siedmiu duchów, które są przed jego tronem, i od Króla, Bóg z nami. Ja jestem, Bóg uzdrowi, jeden z siedmiu aniołów, którzy stoją w pogotowiu i wchodzą przed majestat królewski. Pewnie się zastanawiacie, ale co to za imię Bóg uzdrowi? Moje imię to również wiadomość dla was. Bóg uzdrowi. Moje imię po hebrajsku to Rafael. Oczywiście hebrajski zromanizowany. W hebrajskim czytamy od prawej do lewej, czyli El Rafa. Tłumacząc na polski El, czyli skrót od Elohim, znaczy Bóg. Tłumacząc Rafa na polski, uzdrowi lub uzdrawia, ale w tym wypadku uzdrowi, ponieważ to dopiero ma się dokonać. Moje imię po niemiecku to Gott wird heilen, a po angielsku God will heal. Imiona aniołów po hebrajsku: Immanuel, El Imanu, Gabriel, El Gabri, Rafael, El Rafa, Mikael, El Mika. Imiona aniołów po polsku: El Imanu, Bóg z nami, El Gabri, Bóg jest wielki, El Rafa, Bóg uzdrowi, El Mika, któż jak Bóg. Do każdego z imion aniołów jest przypisany werset ze słowa mojego Ojca. Księga Daniela, rozdział dwunasty, werset pierwszy. I tutaj dla przykładu podałem w języku hebrajskim imię Mikael. W polskiej wersji Biblii zostało to imię przetłumaczone jako Michał, czyli jako kłamstwo. Ponieważ jak już wcześniej widzieliście, Mikael przetłumaczone na polski znaczy któż jak Bóg. Każde z imion aniołów, czyli posłańców, jest również wiadomością od Boga. Także sami widzicie, że imię Michał nie trzyma się kupy. Przeczytam ten werset, jak powinien brzmieć prawidłowo. Księga Daniela, rozdział dwunasty, werset pierwszy. W owych czasach wystąpi któż jak Bóg, wielki książę, który jest opiekunem dzieci twojego narodu. Wtedy nastąpi okres ucisku, jakiego nie było, odkąd narody powstały, aż do chwili obecnej. W tym czasie naród twój dostąpi zbawienia, ci wszyscy, którzy zapisani są w księdze. A teraz werset mojego najstarszego brata, Księga Izajasza, rozdział siódmy, werset czternasty. Dlatego Bóg sam da wam znak. Oto panna pocznie i porodzi syna i nazwie go imieniem Immanuel, a po polsku Bóg z nami. Teraz mój werset jeszcze raz, tylko że z imieniem w języku hebrajskim, zromanizowanym. Ja jestem Rafael, czyli Bóg uzdrowi, jeden z siedmiu aniołów, którzy stoją w pogotowiu i wchodzą przed majestat królewski. W moim imieniu też się znajduje cząsteczka zaznaczona na żółto. El, czyli Bóg.